Bardzo dobra zmiana w ościeżnicach od firmy DRE i to jest wiadomość raczej dla monterów, może dla sprzedawców drzwi, może dla osób, które chcą same sobie kupić drzwi, same zamontować i nie wiedzą, jaką ościeżnicę wybrać. DRE w końcu zrobiło coś, na co rynek w sumie czekał. Jak wiecie, w ościeżnicach regulowanych zakres regulacji jest przeważnie co 2 cm, czyli mamy zakres od 10 do 12, od 12 do 14 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest wyjątkiem firma Voster, bo w Vosterze tam jest zakres regulacji co 4 cm. Jest jeszcze kilka innych firm, ale nie dla wszystkie firmy się... Kurwa, nie znam wszystkich firm. Generalnie chodzi o to, że DRE przedłużyło pióro. Przedłużyło pióro o pół centymetra. I to przedłużenie pióra wygląda tak, że jak mieliśmy zakresy normalnie od 100 do 120, to w tej chwili w DRE to wygląda tak, że mamy 100, 125. I uwaga, następny zakres nie zaczyna się od 125, tylko zaczyna się od 120, od 120, 145. I to jest zajebista zmiana, bo bardzo często brakuje nam te pół centymetra, nieraz ściana odchodzi od pionu, nigdy nie wiadomo, jaką ościeżnicę dobrać, czy wziąć zakres, jeżeli masz mur 11,8 grubości muru, a w niektórym przypadkach 12, a może nawet 12,2 i nie wiesz, czy wziąć ościeżnicę od 10 do 12 i ona ci się rozciągnie te 2, 3, 3 mm, czy wziąć już zakres od 12 do 14. Więc tu mamy tą zakładkę pół centymetra i to jest naprawdę zajebiste rozwiązanie. I przede wszystkim jest zajebiste z tego powodu, że nie trzeba będzie ścinać pióra. Mówię tutaj o ścinaniu pióra, bo w niektórych przypadkach, tak jak wspomniany wcześniej Voster, Voster ma taką ościeżnicę, oczywiście nie wszystkie, gdzie jest zakres regulacji co 4 cm. I to jest naprawdę zajebiste rozwiązanie, jak nie wiemy jeszcze, jaka będzie finalna grubość muru, ile dojdzie płytki, kleju i tak dalej. Tutaj mamy większy zakres możliwości, ale w momencie, gdy kupicie ościeżnicę, nie wiem, 10-14, a wasz mur ma 10 cm, to kurwa nie włożycie tej opaski normalnie, nie zamkniecie tej ościeżnicy na 10 cm, bo to pióro trzeba będzie ścinać. I dlatego DRE to fajnie wykombinowało, że pióro jest przedłużone, ale ten frez w ościeżnicy też jest przedłużony, więc jeżeli będziecie mieli tą najmniejszą wartość zakresu, to nie trzeba będzie tego pióra ścinać i to jest zajebiste rozwiązanie.